Hejka wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na tygodniowego vloga. Ostatnio się Was zapytam na Instagramie, czy chcecie. Większość osób zagłosowała, że chce. Także witam się z Wami w kolejnym luźnym vlogu, tym razem ze szkoły. Poprzedni był ze zdalnych, teraz już, no niestety czy niestety do tej szkoły wróciliśmy. Także ja już jestem tutaj pomalowana, ogarnięta i za sekundę wychodzę, ale właśnie w ostatniej chwili sobie przypomniałam, że kurczę, no muszę przecież jeszcze tego vloga rozpocząć. Generalnie na ten tydzień nie mam jakichś konkretniejszych planów. Dzisiaj mamy poniedziałek, 28 lutego, chciałam powiedzieć stycznia, już luty kończy się w ogóle, masakra. Nie mam jakoś bardzo dużo sprawdzianów. Dzisiaj pierwszy sprawdzian z polskiego, ale wydaje mi się, że na niego umiem. Jeszcze w autobusie się poduczę jak zwykle. No a poza tym jeszcze mam test historii, do którego się jeszcze nie uczyłam i jeszcze coś tam, do czegoś też się jeszcze nie uczyłam, ale to jestem w stanie ogarnąć. Wydaje mi się, nie jest jakiś taki bardzo trudny ten tydzień. Jutro, czyli we wtorek, mija nam pół roku z moim chłopakiem, więc chcemy jakoś tam, jeszcze nie mamy konkretnych planów, ale coś na pewno się spotkać. Wydaje mi się, że na jakieś dobre jedzonko poszłabym coś, może na jakąś pizzę, zobaczymy. No i tyle, co chciałam opowiedzieć. Może wezmę aparat do szkoły, może coś nagram. Dobra, moi drodzy, <laughs> nie zatrzymałam się na środku, mówię do Maćka, stój, muszę vloga nagrać.
Gwiazda.
Byliśmy w Biedronce, kupiliśmy sobie bagietę z czosnkiem. Będziemy śmierdzieć, ale przynajmniej razem w tym będziemy, tak? Tak. Bo odwołali nam pierwszą lekcję, ale odwołali nam to o 7:45, gdzie każdy już był praktycznie pod szkołą, no to raczej logiczne. Tylko nasza szkoła potrafi tak zrobić. Kilka minut przed lekcjami nam odwoływać lekcje. Mogłam się wyspać dużo dłużej, a się nie wyspałam, bo musiałam tutaj biec. I nie rozumiem naprawdę tego czegoś. Ale tak, ale i byli <laughs> jedzenie kupiliśmy, super i idziemy do szkoły. Hej, hej, wróciłam do domu. Bardzo podoba mi się mój dzisiejszy outfit, także mogę wam go na szybko pokazać. Są to takie jeansy ze Stradivariusa, bez rękawek z H&M-u i golfik z Shein. Bardzo lubię takie właśnie biało-niebieskie ficiki. Generalnie jestem padnięta, krótko mówiąc, naprawdę jestem padnięta. Miałam tylko do 14:30 niby, ale naprawdę ten dzień mnie mocno wykończył. Nie wiem, mam wrażenie, że zawsze tak po weekendzie po prostu ciężko jest mi się przystosować, ale dzisiaj to w ogóle masakra. W ogóle w nocy spałam w bluzie, bo było mi tak zimno. I matko, dzisiaj było podobno odczuwalne minus 7 stopni, nie wiem, o co chodzi. Ja myślałam, że już wiosna, a tutaj widzę, że wcale żadnej wiosny nie ma. Miałam iść na siłownię teraz po lekcjach, ale nie jestem w stanie, bo mnie tak bolą łydki po sobotniej imprezie, że nie jestem w stanie chodzić. Nawet ci panu od WF-u to powiedziałam, proszę pana, ja nie dam rady po prostu. Bo jakby, nie wiem, nieprzygotowanie, wszystko mi jedno, ja nie dam rady, ja ledwo chodzę, ja nie będę ćwiczyć. Więc no ciężko, ciężko. Za chwilę możemy zrobić jakiś taki mini study with me. Pouczymy się matematyki. Powiem wam, że mimo tego, że jeszcze tego nie umiem, to ja wierzę w to w pełni, że się tego nauczę. Kiedyś miałam po prostu złe podejście do matematyki, kiedyś sobie wmawiałam, że mój mózg jest na tyle Na tyle mało wystarczalny, że matematyka jest dla niego za trudnym przedmiotem i że jestem typową humanistką i ja się nigdy matematyki nie nauczę. Jest to nie takie było moje myślenie, że jestem po prostu z matematyki słaba. I że nieważne co bym robiła, ja po prostu zawsze będę słaba. Teraz zmieniłam myślenie i uważam, że nie jestem taka słaba z matematyki. Naprawdę ostatnio bardzo się z matematyką polubiłam, znaczy wiadomo, lubię się z nią tylko wtedy, jak ją umiem, jak ją rozumiem, to jest raczej, <laughs> raczej oczywiste, ale naprawdę zmieńcie myślenie, jeśli nawet myślicie, że jesteście z czegoś słabi, bo ja też mam głównie humanistyczny umysł, co nie znaczy, że muszę być głupia z matematyki, bo nie muszę, bo po prostu potrzebuję więcej praktyki, więcej ćwiczeń, no ale tak, więcej zaangażowania, ale jestem w stanie być dobra z tej matematyki, także właśnie tutaj już przyniosłam sobie książki, jeszcze do testu z historii, tutaj dobra, zrobimy sobie angielski. Tutaj w ogóle leki jakieś obok mnie leżą, recepty, bo byłam u lekarza i coś tam dostałam jakieś, bo cały czas kaszlę i tak no nie za fajnie jest po tym covidzie, więc no ale zapomniałam tego brać, więc nie wiem, jakaś w ogóle masakra, żal, żenada i porażka, ale no fajnie, będę się zagłębiać, ale tylko może najpierw bym coś zjadła. Wiecie co, nie wiem, naprawdę. Niby dzisiaj zjadłam tyle w tej szkole, a ja nadal jestem głodna. W sensie bardzo się cieszę, bo wrócił mi apetyt. Naprawdę szczerze mogę wam powiedzieć, że bardzo się cieszę z tego powodu, bo ostatnio miałam jakieś takie mega problemy w ogóle z odżywianiem się, z jedzeniem. I bałam się, że wiecie co, nie wiem, po prostu ścisnął mi się żołądek, bo po prostu mogło to się źle skończyć. Ale się zmuszałam do tego jedzenia, jadłam, chociaż nie miałam w ogóle apetytu, chociaż mam wrażenie, że jedzenie mi, może nie to, że brzydzi, ale po prostu nie, w ogóle nie miałam ostatnio do tego jedzenia żadnego pociągu, że tak mogę powiedzieć. I chwilowo powiem wam, że no trochę się bałam, bo wiem, że do czego takie rzeczy mogą prowadzić, ale na szczęście jakoś mi się udało tą dietę ogarnąć, po prostu mniejsze posiłki, a częściej i teraz naprawdę już wróciłam do szkoły, już jestem głodna po prostu. Dobra kochani, dzisiaj mamy wtorek, ja bez makijażu, bo po siłowni, mój outfit wygląda tak. Zwyczajnie zupełnie. Teraz będę się brała za robienie sobie shake'a. Właśnie myślę, czy sobie białko, ale chyba właśnie zrobię sobie to białko od SFD o smaku lodów karmelowych, ono jest bardzo dobre. Z mlekiem, zmiksuję to z tak gdzieś połową tego skyru waniliowego, ono jest super, też ma dużo białka. Mi się to przyda i jeszcze sobie tutaj wezmę jednego banana do tego. Ale chciałam się jeszcze wypowiedzieć na jeden temat. Na temat sytuacji, która mnie bardzo ostatnio, nie wiem, czy mam takie czerwone oczy, która mnie bardzo ostatnio denerwuje, a mianowicie to, jak bardzo ludzie teraz Są źli na influencerów, że jakim prawem oni jakby robią współpracę, jakim prawem w ogóle pracują, jakby to jest praca. Influencer to jest normalna praca, okej, może rzeczywiście inaczej, na czym innym polega, nie jest to praca fizyczna, bardziej psychiczna mi się wydaje. No wiele ludzi się też z drugiej strony nie zdaje sobie sprawy, ile to jest pracy, ale to już nie o tym chciałam powiedzieć. Chodzi mi o to, jak bardzo dużo hejtu ludzie dostają, że wrzucają sobie normalne Instastory, że wrzucają normalne TikToki. Ja ostatnio wrzuciłam TikToka ze współpracą i też dostałam komentarze, że jak ja mogę sobie zarabiać pieniądze, jak ja mogę robić tutaj reklamę czegoś w momencie, w którym jest wojna na Ukrainie. Jakby dla mnie to jest troszeczkę takie, jakby powiedzieć, dlaczego ty chodzisz do szkoły? W ogóle powinnaś siedzieć i płakać, a nie się uczyć i w ogóle się zajmować innymi sprawami. Powinnaś się zająć pomocą Ukrainie, a nie. Jakby tak samo, dlaczego chodzisz do pracy? No nie wiem, jakby to jest normalna praca, to jest jak ludzie chodzący do pracy, to tak samo influencerzy zarabiają w ten sposób, więc tego nie rozumiem. Jakby rozumiem, że wiele osób się buntuje, że po prostu influencerzy nie nagłaśniają tej sprawy i tak dalej. Ja generalnie miałam w planach się o tym nie wypowiadać, ale już ta sytuacja mnie tak zdenerwowała, że po prostu nie lubię takiego oceniania ludzi ze strony, gdzie jakby niczego nie wiecie. Może okej, rzeczywiście influencerzy powinni bardziej nagłaśniać tą sprawę, ale wydaje mi się, że już w mediach jest tego na tyle masę i wydaje mi się, że Polska, ja naprawdę jestem dumna z Polski jak na razie z tego, co się dzieje i nie spodziewałam się, że nasz naród jest tak pomocny i będzie w stanie tak się zaangażować w pomoc Ukrainie i naprawdę jestem z nas dumna. Więc i tak wydaje mi się, że w mediach już jest wszystko no, dobrze nagłośnione, więc jakby po co udostępniać codziennie zbiórki? Wydaje mi się, że w każdej szkole praktycznie macie możliwość wpłaty na zbiórkę. Ja na przykład wczoraj wpłaciłam i to też z moich pieniędzy zarobionych właśnie między innymi przez współpracę czy przez YouTube'a i tak jakby dlaczego ja mam przestać w tym momencie nagrywać, dlaczego mam przestać pracować, bo jest wojna na Ukrainie. Jakby ja rozumiem, ja współczuję bardzo, ale czy my mamy przestać przez to żyć i zatrzymać się w miejscu? No nie. Jakby nie chodzi o to, żeby być samolubnym, egoistycznym i wiecie, sobie skupić się na sobie, no bo nie, wiadomo, trzeba pomagać i tak dalej, robić co w naszej mocy, ale no dlaczego jest taki najazd teraz na wszystkich, którzy jakby o tym nie mówią? Niektórzy też nie chcą tego tematu może poruszać, wydaje mi się, że też już jest na tyle dużo tych bodźców z zewnątrz, każdy ma inną opinię na ten temat i w ogóle, że nie trzeba, żeby każdy się w to angażował. Ja też nie chciałam się jakoś tam bardziej na ten temat wypowiadać, ale po prostu po dostaniu tego komentarza już nie chciałam tam, wiecie, robić kłótni jakiejś wielkiej, tylko chciałam wam tutaj po prostu wyjaśnić, jak to wygląda z mojej strony, że dla mnie to jest po prostu coś normalnego i jakby oczywiście bardzo współczuję. Ja śledzę na bieżąco, co się dzieje na Ukrainie i wiem, że nie jest dobrze, także my też z moimi rodzicami już paczkę zrobiliśmy właśnie z jedzeniem i tak dalej, także wszystko, no pomagamy jak się da, no tak jakby co więcej można zrobić.
Dobra, moi drodzy, ja tutaj nakładam kremik na moją wysuszoną buźkę.
Ostatnio miałam cerę tłustą, później zrobiłam mieszana, teraz jest w ogóle praktycznie sucha, delikatnie mi się tu wyświeca, nie wiem, moja twarz przechodzi jakieś reformacje, <laughs> deformacje, nie wiem. No wyszło mi, powiem wam, całkiem spoko to coś, to jest, jakkolwiek mogę to nazwać. Ale przypomniałam się, że nie powiedziałam wam o jeszcze jednej dosyć ważnej, wydaje mi się, rzeczy. No, bo zapomniałam się po prostu pochwalić, a chcę się pochwalić, bo się chwaliłam na Instagramie, bo dużo osób z was się mnie pytało w DM-ach, także zdałam prawo jazdy oficjalnie, znaczy zdałam teorię, dobra, trochę się rozpędziłam, zdałam prawo jazdy, zdałam teorię, <clears throat> ale jest to dla mnie duże osiągnięcie, bo szczerze mówiąc, jak robiłam w domu te testy, to jakoś super mi nie szło, w sensie, no uczyłam się tego od kilku miesięcy, ale wiecie, z takimi mega przerwami, tutaj mi się nie chciało, tutaj to osrałam, więc generalnie było tak, ale już pod koniec się naprawdę za to mega wzięłam i się skupiłam na robieniu tego. I naprawdę, no praktycznie żadne pytanie mnie nie zaskoczyło, wszystko można było tak na logikę wydedukować. Także zdałam 72 na 74 punkty, czyli chyba to jest jeden błąd z tego co wiem. No i tak, i teraz właśnie pytacie się mnie, jak sytuacja z prawo jazdy, co teraz, kiedy podchodzę do praktyki i w ogóle, więc ja mam, oho, spadłam prawie ze stołka. Ja mam te wykupione dodatkowe 10 godzin, także te 10 godzin mój pan instruktor powiedział, że zaczniemy robić dopiero jak już się zapiszę na tą praktykę. Także, bo podobno się tam długo czeka na tą praktykę, nie wiem do końca jak to działa, ale muszę się na nią zapisać, nie wiem jak na razie się boję jakoś, nie śpieszy mi się, mam dużo innych spraw na głowie, także wszystko na spokojnie, jak widzicie, jakoś się tak bardzo z tym prawo jazdy nie śpieszę, bo ja wiem, że nie powinnam mieć takiego podejścia, bo wtedy rzeczywiście tak będzie, ale ja po prostu znam siebie, ja wiem, że ja tej praktyki i tak za pierwszym razem nie zdam, więc ja wolę to zrobić na spokojnie, wiecie, dobrze się do tego przygotować, no te godziny sobie przyjeździć, dopiero na spokojnie tą praktykę do niej podejść. No i tak większość osób za pierwszym razem nie zdaje, a ja to już w szczególności, bo ja po prostu znam moje możliwości, widzę jak ja jeżdżę na tych jazdach. Mój tata ostatnio ze mną jeździł gdzieś tam na wsi po jakichś tam dróżkach, ja źle ustawiłam sobie fotel i nic nie widziałam i tak wiecie, <laughs> tak przez tą szybę patrzyłam i prawie wjechałam do rowu, w sensie nie wjechałam, no ale było blisko, tak, dosyć nerwowa to była jazda, muszę przyznać, myślę, że i dla mnie, i dla mojego taty. Za przyjemnie nie było, ale no, będę się uczyć, nie będzie źle, wiecie jak to jest, blondynka za kółkiem, to właśnie ja powinnam zrobić taką serię. Hej, blondynka za kółkiem, powinnam wam nagrywać właśnie filmiki jak ja jeżdżę, ale to już to byłoby śmieszne. W sensie, nie, bo na jazdach to się krępuje, a jak już zdam prawo jazdy, to już może będę umiała, także...
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w środę, tak, dzisiaj już jest środa, ja się pomalowałam, zrobiłam sobie piegi takie delikatne, jak na mnie mi wyszło, nawet nie musiałam ich rozblendowywać. Skoczyłam szybko w biały dresik i mój rzęs od dołu to jest hit. Mam mnóstwo pytań o ten tusz, to jest Eveline z zielonym wężykiem. Tylko mi go nie wykupcie, ok? Będzie fajnie. Także to nie są doklejone. Już teraz nie doklejam rzęs. Od kiedy z powrotem używam tego tuszu, to kocham moje rzęsy, także... Ostatnio myślałam, że mi powypadały i że nie mam długich rzęs, a po prostu trzeba było wrócić do tego tuszu. Więc w ogóle, co za kadr? Zakładam buty, dlatego taki kadr. <laughs> Hej, to ja i mój pimpuś. Pimpuś. Jak to jest możliwe, że on lnieje cały rok? Ja tego nie rozumiem. Ale ogólnie chciałam wam powiedzieć tutaj z pozycji <laughs> leżącej na podłodze, że nic wam w sumie dzisiaj nie nagrywałam, ale wróciłam ze szkoły dosyć późno. Trochę chciałam sobie zrobić drzemkę, ale w sumie to na 10 minut się zdrzemnęłam, nie wiem. Byłam teraz w banku pozałatwiać parę spraw. Tupek. Później co? No w sumie to nic, w sumie to nic. Teraz będę szła do kościoła, bo dzisiaj jest środa popielcowa. I tyle, ale jestem tak zmęczona, jeszcze dzisiaj praktycznie nic nie jadłam, w sensie takie mini posiłki jem, bo post, wiecie, w intencji Ukrainy, także no jestem głos, <laughs> nie wiem, czy słychać mi w brzuchu burczy. Dobra, nie będę się tu żalić. Fajne, fajne miejsce na spędzanie wolnego czasu. Dobra, kochani, witam was w czwartek. Ja dzisiaj muszę się przyznać, że nie poszłam do szkoły. Nie będę was tutaj oszukiwać. Jesteśmy właśnie w lumpeksie. Wow, to Kasper.
Trochę wyglądam jak flaga.
<laughs> Ale to nie, ta koszula jest akurat ładna. Coś nawet ostrości na ciebie nie łapie. I chciałam powiedzieć, że... Oho, ludzie są, skrępowałam się. Kasper się zastanawia nad tą koszulą.
Chyba ją kupię. Do Hiszpanii.
Do Hiszpanii.
Pamiętajcie, z kodem Joanna Pietrzak 2022 możecie pojechać na owoc do Hiszpanii z nami.
Tak, z nami, z tą piękną koszulą.
Tak. Kupić ją? Kupię ją.
Tak, kupić. O, to jest takie lustro ładne, zapozuję sobie lustrze, dobrze. I chciałam już dokończyć moją myśl. Zobaczcie, w ogóle mam okulary przeciwsłoneczne w zimę, ale już słońce wyszło, więc już mogę, mam pełnoprawnie prawo je nosić. Ja trochę się krępuję, bo jednak tak trochę ludzie na mnie patrzą, <laughs> Kasper tam się przebiera.
Tak,
<laughs> W ogóle nawet się nie zasunął się.
tylko Asia w ogóle.
Chciałam powiedzieć, że właśnie przyjechaliśmy tutaj na lumpy, byliśmy jeszcze w Galerii Wileńskiej na małych zakupach, w sumie nic nie kupiliśmy. I teraz jeszcze idziemy po prezent dla Laury. Ale to no nie mogę wam zdradzić po co, ale tak, wymyśliłam coś fajnego. I później jadę na siłownię.
Jezu, Asia jest down.
Dobra jest, dobra.
Patrzcie, znaleźliśmy zegar z Hanną Montaną. Fajnie.
Zaprezentuję swój fit teraz.
Patrzcie, jaki ładny.
Filczek.
Nie wiem, czy wygląda dobrze, moje włosy wyglądają dobrze, ale uważam, że bardzo ładna to jest taka bluza.
Ładne, ale będziesz chory.
Nie, właśnie się czuję bardzo dobrze.
Dobra, kochani, mogę wam tak właściwie powiedzieć, dlaczego ja dzisiaj nie byłam w szkole, bo generalnie to jest vlog szkolny, a ja wam tutaj nic nie nagrywam ze szkoły, tylko z jakichś moich wycieczek. Ale tak, zapisałam dzisiaj na szczepionkę, właśnie wracam z tej szczepionki, nie boli mnie ręka jak na razie, ale z tego co wiem, to może zacząć później, więc nie wiadomo, ale w każdym razie tak, byłam na szczepionce. Trzeciej dawce. Dobra, kochani, już przyszłam. Chciałam wam pokazać, bo tutaj paczki, ale to sobie paczki dużo otrzymałam, także to jakby ktoś był zainteresowany, to na Instagramie. Joanna Pietrzak 10. Ja strasznie lubię okulary, więc co z tego, że jest zima, ja będę chodziła w okularach, okej, okej. Chciałam wam pokazać mój dzisiejszy zakup. Nie wiem, czy będzie wam się to podobało i sama nie wiem, czy mi się to podoba. <laughs> Dobra, ale wydałam na to 15 zł, okej? Uważam, że jak za 15 zł to jest to fajna torebka. I jest z marki Franco Sarto. Ja jej sprawdziłam chwilę przed zakupem, dosłownie, bo tak, kurde, brać ją czy nie brać? Kacper, brać czy nie brać? Wpisałam szybko w internecie, co to jest za firma i taka, całkiem porządna, nie, to nie jest jakaś taka, wiecie, jakieś gówno totalne, więc... O, tu coś nawet jest w środku. Ciekawe. Aż się boję tego wyciągać. To jest jakiś, to wygląda jak chip albo jakieś światełko. I wiecie, że ja z chipami to mam złe wspomnienia. Kupiłam za 15 zł taką torebkę. Muszę ją jakoś sobie, wiecie, wyczyścić, ale tak bardzo brudna to nie jest. Generalnie wydaje mi się, że do takich brązowych outficików będzie spoko. No do tego akurat wiadomo nie pasuje, ale mam sporo takich brązowych outfitów, do których ta torebka będzie się nadawała. Także tak bardzo wygodna. Jeszcze pomyślę, jeśli nie będzie mi do wielu rzeczy pasowało, to może ją sprzedam na Vinted. Ale zobaczcie, no naprawdę uważam, że nie jest brzydko. No, naprawdę podziwiam ludzi, którzy potrafią w lumpeksach szukać i znajdować jakieś perełki, bo no ja nie, po prostu. Ale kolejna sprawa jest taka, że dzisiaj to nie był ten dzień, kiedy jest dostawa, więc trzeba też jeździć z rana na dostawy, to wtedy myślę, że można zrobić lepsze zakupy. No a tak to, no to trudno, ale otwieram te paki, bo tam jest chyba mój dzisiejszy obiadek, tak mi się wydaje, bo nie mam co jeść. A no i właśnie wracając do tego, co dzisiaj robiłam, no nie byłam w szkole, tak, vlog szkolny, nie byłam w szkole. Muszę dzisiaj napisać sprawdzian z historii, ten, który oni, jutro napisać sprawdzian z historii, ten, który oni dzisiaj pisali. Ale tak, jestem w trakcie uczenia się do niego. No więc byliśmy na lumpach, na małych zakupach, kupiliśmy prezent dla Laury, w sensie ja kupiłam ode mnie i Jestem zadowolona, bo już mam i dla Laury, i dla Patrycji, one mają tego samego dnia. Generalnie w marcu mam 4 prezenty do kupienia, wiecie, jaki to jest duży problem dla mnie, bo ma urodziny Laura, Patrycja, jeszcze Maciek. O, mój paznokieć, <laughs> właśnie będę je poprawiać. Ja dosłownie robię to na każdym vlogu, ja wam pokazuję, hej, oj, sorry, ale mam brzydkie paznokcie, muszę je poprawić. Ale i one mi się tak łamią, że to jest masakra. No ale dobra, Maciek i jeszcze czwarta osoba to jest moja mama. Także, no na szczęście oni w tej drugiej połowie marca, więc już nie muszę się aż tak bardzo śpieszyć, ale no generalnie sporo wydatków w marcu, sporo, sporo. Faktycznie ręka boli, w sensie tak to ogólnie się bardzo dobrze czuję, nic mi nie jest, ale ta ręka mnie tak boli, że dosłownie nieważne, czy nią ruszam, czy ją podnoszę, jak podnoszę do góry też w ogóle masakra, ale jak ja nawet leżę, siedzę, to ona mnie tak ciągnie od góry do dołu, że w ogóle masakra. Okej, tylko tym się chciałam pożalić. Możecie mi dać znać, czy jak mieliście tą trzecią dawkę przypominającą, to też was tak ręka bolała, ale raczej tak. Hejka, witam was w piątek, już ostatni dzień. Zobaczcie, ja tutaj sobie konsumuję śniadanko, w sumie to właśnie będę próbować, bo zrobiłam sobie owsiankę taką nocną, czyli po prostu wczoraj ją przygotowałam i przez noc ona się tak jakby robiła, nasączały się te płatki owsiane. Bardzo dobra. Tylko z czymś tutaj przesadziłam, tylko nie wiem właśnie z czym, ale ogólnie to jest dobra. Wzięłam przepis TikToka, ale mocno go zmodyfikowałam, żeby się dopasować do tego, co ja lubię i co mam w domu, także mogę wam tutaj gdzieś go wypisać na taką owsiankę, tylko trochę jakoś mało jej wyszło. W ogóle strasznie mi wysypało aktualnie na twarzy, nie miałam bardzo dawno takiego wysypu i się zastanawiam, czy to czasem nie od białka mnie wysypuje, bo od kiedy zaczęłam go pić, no to tak troszeczkę mi się cera pogorszyła, ale to jest możliwe akurat, w sensie tak mi się wydaje. Dobra, kochani, witam się z wami tutaj, jak zwykle, w tej łazience, bo właśnie mamy WF, już się przebrałam. Proszę bardzo, strój z Moskito, polecamy, <laughs> polecamy. I chciałam powiedzieć, że dzisiaj w nocy bardzo się nie wyspałam, bo całą noc miałam gorączkę i w ogóle się tak rzucałam po tym łóżku przez tą szczepionkę. Strasznie źle mi się spało i jeszcze w pewnym momencie mój królik w środku nocy, nie wiem, czy kogoś to interesuje, ale powiem to historię, w środku nocy tak podskoczył, że da on tylnymi łapami jak skacze o tą plastikową klatkę, to jest taki huk, że ja generalnie się obudziłam, ja myślałam, że bomba w nas normalnie już rosyjska uderzyła i że już umieramy. Naprawdę się spodziewałam najgorszego, a patrzę, że to tylko królik, więc jakby... Ale to chyba z moim koszmarem się musiało coś pomieszać, coś...
Asia jej wiara w Polaka.
<laughs> No dobra, tyle chciałam powiedzieć. Bardzo fajny dzień dzisiaj. Napisałam sprawdzian z historii, dobrze mi poszedł. I tak, odezwę się już do was w domu.
Tylko jedno.
Okej. Hej kochani, witam się z wami po całym dniu. Damian siedzi u mnie, spotkaliśmy się w sumie po szkole. Przyjechałam po niego, odebrałam go ze szkoły. Jestem taka świetna.
Co? No i tak zjedliśmy sobie, posiedzieliśmy, w sumie to jak zwykle nic ciekawego, że jest aktualnie 22 prawie, a zegarek mi się rozładował, ale chciałam zakończyć tego vlogu, mamy piątek, ja muszę jeszcze się zabrać za montowanie tego filmu, muszę się zabrać za czytanie lektury, jutro też mam urodziny, także no i jeszcze potem jeszcze geografia, jeszcze matematyka, także w tym tygodniu, w ten weekend mam dużo, po prostu, ja wiem, że ja mówię tak co tydzień, ale naprawdę mam dużo nauki, nie wiem się kiedy za to zabiorę, więc ja już zakończę tego vloga, mam nadzieję, że wam się podobał, jeśli tak zostawiajcie kciuki w górę i widzimy się już za tydzień w nowym filmiku. Buziaki, pa pa!